Hej, hej, dzień dobry! Witam w kolejnym odcinku z dodatku do Resident Evil Village, czyli Shadows of Rose. Ostatnio skończyliśmy sobie w tym miejscu, przed jakimś takim wielkim bydlakiem, którego, no, powiem szczerze, trochę się cykam. Także ja się trochę cykam. W każdym razie ten bydlak wydaje się, no, niezbyt rozgarnięty, więc bardzo możliwe, że będziemy w stanie w jakiś sposób go, no nie wiem, obejść. Mam nadzieję, bo wydaje mi się, że raczej nie będzie... Oho. Nie no, tu mnie raczej nie widzi, nie? Czekajcie, idzie sobie tu. Nie wiem, czy można w jakiś sposób jakby ogarnąć jego ścieżkę, którą sobie tam podąża. Ale chyba tak. Dobrze, że obserwujemy wszystko z trzeciej osoby, więc możemy właśnie na przykład tak go tutaj obserwować. Okej. Nie możemy mu się pokazać, bo wtedy będzie nas skubaniec ścigał. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra. Gdzie on jest? Shit, shit, shit. Mam nadzieję, że nas nie zobaczy. Okej, jesteśmy so far so good. Jest git. O kurde, nie jest git. Jak zacznę tutaj strzelać do nich wszystkich, to może być jeden problem. Może on nas usłyszeć i do nas tutaj przyleść. A wolałbym jednak nie. Dobra, trzeba zlokalizować, gdzie jest ten dings, który można otworzyć. Aj, ten dings jest chyba gdzieś tam w rogu. No, ten dings jest gdzieś tam w rogu. Kurde, idzie tutaj przybąk, no. Nie widzisz nas? Nie widzisz nas? Nie widzisz nas? Nie widzisz nas? Fuck you. Kurde, no, łazi tam w tej nazad.
Oj, chyba nas skurkowanie zwidzi. Dobra, ale idzie naokoło, tak? O kurde, ty, was dwóch tutaj jest. No nie, no bez jaj. O, w dupę. O, w dupę, o, w dupę. Czyli jednak przyszedł. Nie, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, tu nie wejdziesz, tu nie wejdziesz. O ty kurde gnoju. Dobra, mamy tutaj coś? <laughs> O nie. A wiedziałem, że jak się przestanę skradać i zacznę biegać, albo przynajmniej strzelać, to będę miał lipę. No i teraz <laughs> mam nadzieję, że tu jestem w stanie w jakikolwiek sposób wyjść w drugą stronę, a nie tak jak... Oho. Dobra, pipe bomb. Czyli możemy im tutaj rzucić... Ty, kolejna maska.
Two masks down, one to go.
Uuu, nice.
You put your filthy mitts on something you shouldn't have.
O kurw!
It's time to teach this greedy little rabbit a lesson.
Nie no, sobie chyba ja raczycie żartować. No nie, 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 nie. Przesuń się. Dziękuję. Widzicie, wystarczyło poprosić. O w dupę, o w dupę. O w dupę, o w dupę. Przepraszam. Przepraszam, chciałbym przejść. O, tutaj już nie przejdziecie, prawda? Proszę, proszę, powiedzcie, że nie przejdziecie. Nie przejdą. O fuck. O fuck. No, to świetnie, tylko że właśnie, w piwnicy zostawiłem coś, czegoś nie podniosłem. Ale wydaje mi się, że najważniejsze, co podniosłem, to nasze życie, w sensie <laughs> no, nie zginęliśmy i ani jeden typek nawet nas nie dotknął. Więc tyle dobrze. Więc to mi się podoba. Dobra, tu mamy wszystko gicior blancior. Ty, tu jest zaćkane. The mask? No mam. Co tam, chcesz pogadać? <clears throat>
I got it, but just barely. This ugly brute turned up. No shit!
Don't fight, run.
I can't fight something like that.
Take this.
I'll take all the help I can get.
O, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Super. No właśnie, bo z tymi wielkimi prawdopodobnie nie możemy w żaden sposób teraz walczyć, bo no nie pokonamy ich. No takim pistolecikiem, piździkiem raczej lipa, więc wydaje mi się, że no jedyną opcją byłoby ich spowalnianie właśnie za pomocą tej mocy. Dobra, zapiszmy sobie. Mamy dwie maski. Możemy to otworzyć? Unlock, super. A to możemy otworzyć?
<gasps> O kurde, ty, Snake Painting, a tego nam brakuje do otwarcia. No właśnie, pytanie czego? Tutaj też możemy odblokować. Świetnie. Odblokowania tam, nie wiem, czy tam była ta strzelba? Ten shotgun? Chyba tak. Tam chyba w takim razie wąż będzie jadł żabę. Chyba naprzeciwko żaby musimy to ustawić. Dobra. Świetnie. Możemy tędy przejść. Mam nadzieję, że to nie będzie one way ticket. Okej, tu możemy wejść, ale jeszcze zanim to odpalmy sobie to. No potrzebujemy dużo, wydaje mi się, amunicji. No akurat dostaliśmy hand fluid, więc może jesteśmy w stanie zrobić dodatkową amunicję. Nie, niestety nie mamy gunpowder. Mamy trzy apteczki, więc spokojnie, jeszcze ani jednej nie użyliśmy. Jest tyle dobrze. Co to jest? Rusted scrap. A co możemy takiego zrobić z rusted? A, bombę rurową oraz możemy robić amunicję do shotguna. Dobra, tylko jeszcze teraz shotguna musiałbym ogarnąć. I mamy gunpowder, super. To możemy otworzyć, ale to już wiem, gdzie to będzie. Zobaczmy tutaj. Shotgun shells, gunpowder, rusted scrap, pipe bombs. I saw a shotgun in the dining room. This should help me escape. O, czyli jakaś Rose dała radę, bo to podejrzewam, że to są właśnie jakieś informacje od którejś z tych Rose. Z tych kopii, powiedzmy, z tych króliczków. Czyli jednak mimo wszystko jakaś tutaj dotarła tak daleko. Jak dostajemy takie informacje i takie podpowiedzi są tutaj. Oho.
Persistent little rabbit, aren't you? But you cannot simply do as you please.
Czy aby na pewno? Dobra, to co? Jakaś dzida, kurde, do...
This guy again?
O kurna. Nie, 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 nie. Kolego, nie. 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 Aha, i on tak będzie, on tu będzie tak ogólnie tak wychodził, tak? Mhm. Super. Za każdym razem. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Ej, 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 ej. Ale to... Ej, ej, bo on tam stoi mi na drodze i to tak bezczelnie. No a was tu więcej mamusia nie miała?
On tam strasznie bezczelnie stoi na mojej drodze. Na przejściu. O kurde, patrzcie. No co za menda. Wejdziesz tu, czy nie wejdziesz tu? No mógłbym go zabić, tylko kurde, ile mam amunicji do pistoletu? 16 plus 12. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Ja tutaj tylko przechodzę. Nie, zostaw mnie. Franco? O, fuck, jak ja będę musiał tam wracać, to będzie przypał. Holy shit, no dobra. Maska. Tu będzie srebrna. Silver mask. Jest, dobra. Pięknie. Czyli została nam złota maska. No to dobra, save'ik. Super. Jeśli dobrze pamiętam, to na górze był ten obraz, który możemy odnieść. Spooky, spooky skeleton. Tutaj. I chyba nawet to już powinniśmy mieć odpowiednio ustawione. Aha! Jest! Trzyoki klucz w takim razie tu będzie.
Did he make these puzzles to mess with me?
Co my tu mamy? Triocular key. Czyli można powiedzieć, że taki właśnie trzyoki, trójoki klucz. Czekaj, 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 co? 1, 2, 3, the golden mask shall be granted. No dobra. I teraz tak, trzyoki klucz, tak? Mamy. Zobaczmy, jest. Trzyoki klucz. A nie ma dwuokiego klucza? Czy na tym poziomie cokolwiek mamy do zrobienia z tym trzyokim kluczem? Chyba nie. Library, tu jest zamknięte. Tu nie. Triocular cabinet. Tutaj, dobra. Czyli złazimy na dół, faktycznie. Tam w tej takiej jadalni była... Tam był chyba shotgun właśnie. Tam był shotgun, więc bierzemy shotguna. No i trzeba będzie się chyba znowu przemknąć przez podwórko. Nie, na nasze nieszczęście. Dobra, czyli tutaj dajemy triocular. Pięknie. O, tak. Bierzemy... Aha, mogę tak? I cyk.
This should make things easier.
Super.
Super, super, super. Tutaj mamy pipe bomb, tu mamy shotguna i tu mamy pistolet. No dobra, a czym możemy zrobić shellsy do... Możemy zrobić do shotguna. Zróbmy reload. 5 łącznie w komorze, świetnie. No to zapisik. I cała naprzód. I cała naprzód. Jeśli dobrze się orientuję, to w lewo musimy, tylko że kurde, chyba tam zasłonięte jest przejście. Więc tutaj będziemy mieli trochę problem. Mhm. Tu jest maź. O, jasne. Dobra, no to mamy z nim problem ogólnie. Mamy z nim problem, bo w takim wypadku będziemy musieli się zatrzymać na chwilę, żeby przynajmniej ściągnąć właśnie tę maź. Ona jest na przejściu. Dobra, idziemy, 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 idziemy. No kurde, jakim cudem te chłopy mnie nie zauważyły, to ja nie mam zielonego pojęcia, ale okej. Chyba jesteśmy bezpieczni. Dobra, czy tutaj był jakkolwiek zapis? Library, waiting room... Nie, niestety nie. No dobra, no to w takim razie trzyoki klucz. Let's go. Dobra. O kurde, ty, dużo tego. Dużo tego ścierwa tutaj. Tam jest maska. Chcecie mi powiedzieć, że to jest takie proste? Znaczy ona jest w zasięgu naszego wzroku, ale... To mega dziwne jest tutaj, że ona jest tak blisko. No, niby tak blisko, ale jest za tą mazią całą. Niestety tamtego chyba nie jestem w stanie dosięgnąć. Chociaż? No kurczę, nie jestem w stanie dosięgnąć. No to pytanie, skąd będę w stanie dosięgnąć? No chyba, że trzeba... A, trzeba będzie chyba sobie zrobić trochę podejście.
Gotta find some way to get across.
Tak, trzeba będzie chyba sobie zrobić podejście. Jeszcze bliższe.
Is that the last mask?
No tędy... No właśnie jest, no właśnie jest. Tylko że podejrzewam, że to nie jest aż takie proste. Chem fluid, super. Opera Hall. Czyli tamtej bulwy nie jestem w stanie dosięgnąć, ale tej jestem w stanie. Super. O, no you piece of bananas, naprawdę? Aż trzy? Czy was totalnie porąbało? No tak się nie robi, no.
There must be more cores in here.
No są, na pewno są tutaj te rdzenie. Tylko że oni mnie, kurde, dojadą tutaj. Chyba wydaje mi się, że trzeba ich sprzątnąć, bo będą mega problematyczni. O, Kamil, tak. Może byś tak lepiej celował. Okej. Ilu was tu jest? Shit. Tu włazi czy nie włazi? Ej, nie włażą, więc moglibyśmy spróbować z pistoletu, nie? Kurde. Okej. Kurde, powiem szczerze, że... No nie, no w łeba to oni w żaden sposób praktycznie nie dostają większych obrażeń. Ja pitole. Zostały mi dwa naboje. <laughs> Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Ale przynajmniej mamy w miarę czystą sytuację tutaj. Nie będzie trzeba obok nich uciekać, tym bardziej, że nie wiemy, gdzie uciekać. I czy nie pójdziemy do jakiejś... Okej, coś się stało? Coś się stało. Dobra. Okej. Spongiorno. Dwie pestki. Co ja z tym zrobię?
Okej. Gdzie są kolejne rdzenie? Kolejne rdzenie. Okej, tutaj coś mamy. Po pierwsze, o, handgun ammo, super. To jeszcze jednego gagatka będziemy mogli ubić. Tyle dobrze. A to wygląda, jakby jeszcze coś tutaj było do podniesienia. I to jest chyba właśnie do otwarcia. Super. Czyli mamy skrót. Tylko że coś tu jeszcze jest. Opera Hall. A, jest. Dobra. No nie, no jaja se robicie? Okej. Chyba trzeba na tego Fuck you. Uuu, ten pada na strzała! Nice! To na razie nie będę tworzył amunicji do zwykłego pistoletu, jak oni padają na strzała z shotguna. No to kurde. To o wiele lepiej. Rusted scrap, super. Jeszcze tu. Shotgun ammo. Wyśmienicie. Wyśmienicie i pysznie. Czy chcę stworzyć amunicję do shotguna? Może na razie nie. Na razie mamy chyba takiej ilości, że wolałbym jednak poczekać. Dobra. I zrzućmy to. Coś mi się wydaje, że pozyskanie tych trzech masek i tego kryształu to nie będzie jeszcze koniec. W sensie, Wygląda to trochę jakby... Opera Hall. Ej, tutaj jeszcze coś jest. Przynajmniej tak wskazuje mapa, że coś tu jeszcze jest niepodniesione. Tu nie ma nic. Z tego co się... O, jest herb. I to jest to właśnie. Świetnie. Właśnie tak patrzyłem po tych wszystkich wazonach. Czy czasem tutaj czegoś nie będzie? Nie zgadnę. Goście znowu wylezą z tej mazi. Czy nie? O, to jest zbyt piękne, nie? To jest zbyt piękne, że mogło być prawdziwe, ale dobra. Gold mask.
Easy peasy.
Nie mów tak. Oj, nie mów tak.
Ah. Oh, what now?
I to jest właśnie ten moment, w którym nie powinno się tak mówić. Życie nas szybko weryfikuje, nie? Easy peasy.
Rise and shine, little one. What a shame. You were but a hop, a skip, and a jump away from claiming your crystalline prize. I knew the real Rose would be so much more lively. It would be a shame to snuff you out so unceremoniously. Shall we prolong our fun a little longer? Oh, come now, don't pout. I've prepared a nice little diversion for you. So many sclerotia. Nearly all of them are counterfeit. Do you think you can suss out the real ones? You'll be swallowed right up if you don't hurry.
O kurde, która będzie...
How am I supposed to tell the difference?
Dobra, podpowiedź, podpowiedź. Stay calm, okej. I am calm. I will help. No, dawaj. Pomagaj, pomagaj.
Whoopsie, you need a more discerning eye, my dear.
Left. Lower barrel, co?
Yes!
Okej. Nice work, dzięki. A co teraz? Next one, gdzie?
<laughs> You're not even close.
Deep Shadow.
Oh, you didn't think it would be that easy, did you?
Ty, co jest? Fuck you. To jest ten? Kurde, tutaj coś nie działa.
It's not a good idea to take any chances. <laughs> Only 1 minute to go.
Ten duży coś nie chce się rozwalić.
Better pick up the pace.
No dobra, spróbuj. O kurde, ty, one narastają z powrotem. No dajesz, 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 Rose.
Still not done?
Deep Shadow, no kurde, jakie Deep Shadow?
Are you ready for the grand finale?
Harry, no ale co Harry, kurna, jakie Deep Shadow? No to mam przypał.
Nie wiem. Up.
30 seconds. Time's a-wasting.
A zaraz, tutaj. Further. Kurde, on nie pomaga za bardzo.
10 seconds.
No.
It was nice knowing you.
Close now center.
Please be the last one.
O kurde. 10 sekund zostało.
Oh, thank God that's over.
Oh shit. No dzięki. A nie mogłeś tak od razu? Dobra, zróbmy przeładowanko. Ajajajajaj. Niedobrze. Bardzo niedobrze. You did it. We did it.
<laughs> I couldn't have done it without you! I was hoping for a pony, but I guess this'll do.
Nie ma kucyka. Dobra, super. Przeładujmy. Git i zapis. Czy my nadal mamy w swoim inwentarzu złotą maskę? Mamy. Tylko teraz musimy jakoś stąd uciec. Gdzie my jesteśmy? Dungeon. Opera Hall. Jak mamy się z tego dungeon wydostać? Dobra, weźmy sobie to. Handgun, znaczy shotgun ammo. To akurat git. To akurat git. No dobra, no ale z racji tego, że tutaj jest zapis. Zróbmy sobie save'a. Z racji tego, że tutaj jest zapis, sobie w tym miejscu skończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny. No i mam nadzieję, że widzimy się jutro w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam was do dwóch playlist proponowanych dla was. No i trzymajcie się, do widzenia w komentarzach. Bye bye!